Witam i pozdrawiam Was z naszego pustkowia. I tak, dzisiaj mieliśmy grać z Zuzką i będziemy grać z Zuzką. Tylko że najpierw zdecydowałem się, że pokażę Wam, co się działo i co się dzieje na świecie podczas, w międzyczasie, między odcinkami i tak dalej. I tak, zacznijmy od czegoś mniej istotnego, czyli postawiłem tutaj kościół. <laughs> Tak, kościół i cmentarz, w sensie, no, grobów tam żadnych jeszcze nie ma. No ale pewnie w którymś momencie się pojawią i ustalmy, że ten budynek tutaj był, tylko że był niezauważony przez nikogo i po prostu znaleźli go, odrestaurowali i zrobili z niego kościół na jakieś tam wesela i pogrzeby, no i cmentarz. To wam tam kiedyś pokażę może na jakimś weselu lub pogrzebie. To tam zobaczymy. Raczej się tu często nie będziemy kręcić, dlatego jest trochę na odludziu. <laughs> I tak, tutaj mamy galerię handlową i ona jest w trakcie budowy, tak? I specjalnie to zostawiłem. I jak możecie zobaczyć, no tutaj jest jakby ogrodzona, tutaj są jeszcze, nie ma drzwi, nie ma ścian, nie ma nic, to jest taka sama bryła pusta. Żeby było, że wiecie, no, galeria handlowa, duża sprawa w mieście, tam powiedzmy, że wszyscy mieszkańcy się tam złożyli i po prostu, no, jest w trakcie budowy, ale pewnie budowa skończy się dopiero początkiem drugiej tury, żeby nie było, bo tak o, no bo potrzebuję czasu, żeby to zbudować, nie? Więc tak stwierdziłem, że podzielę sobie to tak na takie części i będzie się stopniowo tutaj budowało, no. Z innych, a co do jeszcze do kościoła, to kościół nie ja budowałem, tylko gdzie on jest? A, tu. To jest z galerii, w sensie z mody The Sims i nazywa się po prostu Downtown Church. Tak się pisze, tak wygląda. Ja tutaj jedyne co dodałem, to przed ołtarzem jest mata ślubna, no, żeby organizować tam wesela. I w sumie to wszystko. Co do rodzin, to wprowadziłem Tadeusza. I tu zbudowałem domek. Cześć, nie będę wchodził wam, tylko tak przybliżę, że dom jest troszeczkę, ma inny typ budowania niż większość tutaj domów. Jest taki a la blok. Jest jacuzzi na dachu, są schody. I to jest coś tak w rodzaju taki dom jak Sióstr Caliente czy Dona Lothario w Miłowie. W podobnych vibe'ach, chociaż nie to samo, ale niech będzie. I bo tak zbudowałem, bo taką miałem wizję artystyczną na ten dom, a Szczerze powiedziawszy, to w pierwszej turze u tatka będziemy po prostu no, szukać mu sensu życia, bo w sumie on jest na chwilę obecną w karierze sportowej, no ale mamy już Zuzkę w karierze sportowej, więc to nie pasi mi to. I tak, i mówiłem, że wprowadzę jeszcze wszystkich simów ważnych, no ale poza tatkiem to w sumie wszyscy ważni już mieszkają w mieście, więc oficjalnie można uznać, że taka startowa pula mieszkańców miasta, gdzie zaczynamy ogólnie istnienie miasta, zaczęła się teraz. Pozostali jacyś tam miastowi się będą pojawiać tak trochę tak, trochę nie. Tam będę, powiedzmy, jak będzie ktoś ważny, to tam będę w tle postarzał, ale skupiamy się na tych, co tutaj są, czyli na rodzinie Ewy, Zuzki, Jaćki, Agi i Tatka. Tak, i te 5 rodzin startowych będą nam towarzyszyć i to są takie główne nasze rodziny. I możemy przejść już do tury pierwszej u Zuzki. Okej, jesteśmy już u Zuzki. Ja wiem, że jest w sumie <laughs> wpół do pierwszej w nocy, więc dziwna pora na zaczęcie odcinka, ale tak. Stwierdziłem, że no nie będę postarzał wszystkich, co się wprowadzili, no później tak, żeby dorównać do wieku Ewy poza Marcelem. No bo stwierdziłem, że w sumie, no okej, no Ewa w sumie mieszkała tu sama, co z moich jakby obliczeń wynikło, że ona w tym nowym naszym pustkowiu mieszkała sama przez jakieś <laughs> ponad 10 lat, jakieś 12 mi wyszło. Więc dlatego no nie będę teraz po prostu postarzał wszystkich. Ustalmy, że dopiero po 12 latach jacyś młodsi ludzie się tutaj powprowadzali. I teraz tak, no jest środek nocy, więc no ten czwartek zaliczę jako pierwszy dzień tury dopiero, więc ustalmy, że zaczynamy turę właśnie w czwartek, tutaj u Zuzki. I no bo nie musi być na początku, bo to jest, jak wiadomo, dopiero założenie miasta, więc simowie mogą być w różnym wieku. Jednak ona chce tutaj dziecko i to dziecko będzie miała, ale szczerze wam powiem, że zdradzę wam, że zarówno Ewa, jak i Zuzka, jak wszystko pójdzie dobrze, to doczekają się potomstwa dopiero na początku tury drugiej, bo w pierwszej turze nie planuję żadnych dzieci na razie, bo to troszeczkę za wcześnie. Wiadomo, no trzeba ogarnąć wszystko, co się tutaj dzieje. I no niestety, tak mi się wydaje, a nie, dobra, myślałem. Bo wydawało, kurczę, tego, a dobra, ten już jest. <laughs> Miałem mówić, że tego by się przydało wprowadzić, zapomniałem, że on się ożenił z Agnieszką. W sensie ma się ożenić z Agnieszką.
I tak. Dobra, ja do was wrócę rano. Okej, mamy ranek, zająłem się nią i tutaj zaprosiliśmy Mariana, którego powitamy. I jak możecie zobaczyć, mamy już opcję tutaj do rodziny. I prawdopodobnie jakoś to dzisiaj zrobimy, żeby do tego doszło. Bo chciałem, żeby oni się najpierw zakochali, jeżeli to jest możliwe. Tu nie wiem, pocałujcie się. W sumie możecie sobie zrobić gorące pocałunki, bo może dzięki temu się zakochacie w sobie. Tak. Jakieś tam romantyczne rzeczy poróbcie. Oczaruj go, <laughs> możesz mu zaśpiewać. Słodkie słówka. Rzuć mu się w ramiona, tak. Okej, pokojówka przyszła, to tą pokojówkę zostawimy, niech sobie sprząta. Okej, on się już zakochał. Tutaj Zuzanie jeszcze brakuje. I oświadczenie. A niech mu zaproponuje oświadczenie, jak się zgodzi, to go wprowadzimy.
Nabnosh, Ramen Tablo, Kin, Roman, Bloody!
Boże, zapomniałem o tym.
Oh, Klamash! Oh, Piconda Teto! Oh! Just
Oh, Promenade!
Sorki was za to. Ja tak chcę, póki pamiętam, gdzie to było. Blu, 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 blu. I tu? To było tu? Nie pamiętam, gdzie to było, to tam później zmienię. Żeby tych scenek nie było. Jakby skoro już są ochajtani, to... Masz tą opcję? Masz. To dodaj go do rodziny. Tak, o, niech już będzie w tej rodzinie. I ja <laughs> zapomniałem, że te sceny specjalne mam włączone. Bo ja no... Coś tam restartowałem w grze i po prostu, wiecie... Jak to się mówi, no... Musiałem się zrestartować i tak wyszło, że no... Hi, hi, ha, ha, no... Scenki są włączone. I tak, ona się chce zakochać, jeszcze się nie zakochała, to popracujmy nad tym. Co tam możemy zaproponować?
Prawa własności. Ja to... Właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Jakby, czy ona ma jakiś tam ten? Tak, w końcu ma akt własności tego sklepu u Zuzi, bo nie wiem, jak ja to zrobiłem, myślałem, że zrobiłem, a okazało się, że nie zrobiłem, bo chyba nie miała chyba wystarczających funduszy, żeby po prostu, wiecie, ten sklep kupić. Więc na kodach jej dodałem te pieniądze, żeby mogła kupić ten dom. Fu, ten sklep, żeby to był faktycznie jej sklep. Tak, ona ma tutaj tyle. Dobra, no on jest 4 lata młodszy, więc niech będzie. To w sumie okej. I teraz tak, no... Nie planujemy do między nimi ślubu do momentu, w którym po prostu będą zakochani. A, on ma sporo większą tą chemię dolną, tą dolną część, więc może dlatego? Nie wiem, tam potegujcie się jeszcze coś tam. Dobra, udało się. Jak możecie zobaczyć, jest zakochana. Tak fajnie to, że na początku ją całowała, później się zaręczyła z nim, a dopiero później okazało się, że się w nim zakochała. No ale to co im zrobicie, nie? Zastanawiam się teraz tak. Czy robić im to wesele tutaj w domu? Czy może zrobić to tak w tym kościele tam? Ona w sumie jest bogata i taka ten... Dobra. Wiecie co, powiem wam tak, no ta rodzina tutaj, on gdzieś pracuje? No dobra, może nie najlepsze, ale jest DJ-em na imprezach, więc na pewno zna się na muzyce. Tak, okej, nie będzie, że ten... No nie będzie, że jakoś tak to się zrobi, że oni po prostu... Ona do pracy idzie jutro i on też, więc przydałoby się, żeby jak... I później oboje pracują, bo dopiero skończyli swoje dni wolne. Także tak, zrobimy tak, że po prostu dzisiaj musimy zrobić to wesele, żeby to miało jakikolwiek sens. Bo to robimy to. Przygotujemy się. Dobra, zrobimy tak. Niech najpierw ona zobaczy jej ubranie, później zobaczy jego ubranie. I zobaczy tak, żeby, wiecie, żeby no, na ślub wyglądali jak na ślub, nie?
Dobra, trochę skiepczyłem sprawę, ale przynajmniej zobaczycie tutaj kościół i cmentarz. <laughs> Jak widzicie, cmentarz jest pusty, ale no. To jest tak, no po prostu jak jacyś tacy ważniejsi simowie, ważniejsze rodziny będą powiedzmy tutaj w tych miejscach. No a powiedzmy tu i tu jacyś tacy, nie wiem, mniej istotni. Tak, okej, po prostu zrobimy tak, po prostu weźmiemy ślub sobie to z jego strony. Tutaj ona ma makijaż i mam nadzieję, że się przebierze w suknię. Nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał. No dobra, są jacyś tam goście, dobra, ona się też przebrała, więc zatrzymam na chwilę, żeby wam pokazać. I właśnie nasza Zuzka do ślubu rozpuściła włosy i zrobiła sobie delikatny makijaż. W sensie, jest delikatny makijaż, ale mocna, mocna szminka, nie? Moim zdaniem ładnie wygląda jak na swoje wesele. No tutaj Marian ma tylko garnitur. Więc kto tak w sumie jest na weselu? Na weselu mamy Jaćkę i mamy Marcela. No dobra, ustalmy, że Ewa też tutaj tak jest. Wiecie, tak mistycznie ona tutaj jest, nie? Dobra, lecimy. O, dobra, lecimy, bo on już jest głodny i tutaj się zaraz zesika i jest brudny. Marian się w ogóle nie przygotował, a ona tak w miarę sobie daje radę. Dobra, lecimy zanim nam wybrą. Ewentualnie zrobimy sobie później w domu jakieś przyjęcie domowe i będzie git. To lecimy z tym. Jakie? No i zacząć tu z poduszkami. <laughs> Teraz tak, on chce mieć niemowlę i będzie miał. Ona na razie nie chce, ale to nieważne. Ona tutaj z Jaćką są przyjaciółmi, tak, więc w sumie niech z nią chwilę pogada. Niech się połaskoczą, nie wiem, niech będzie. I powie sobie dowcip. No i będziemy wracać do domu. Tak, tutaj już, no, wróciliśmy, zmyłem jej makijaż i zmieniłem jej ten strój imprezowy na mniej imprezową sukienkę. O dziwo jest to ta sama sukienka, którą miała Jaćka na weselu, więc z racji, że zielony to jest bardzo kolor Zuzki, to po prostu Jaćce tam kiedyś zmienimy może. Ewentualnie będą się tłukły na imprezach, że są tak samo ubrane. Ale te rozpuszczone włosy jej w sumie zostawiłem, bo w sumie spoko wyglądały. I wiadomo, trzeba, no po prostu Poświętować to, że oficjalnie są małżeństwem. I właśnie Zuzanna chyba powinna zmienić nazwisko na Rusałko. Zuzanna Rusałko będzie teraz. I nie bijcie mnie, ale nie pamiętam, jak ona była wcześniej. No trudno. Tak, czy to był ich pierwszy raz? <laughs> Tak, to był ich pierwszy raz. Co? Czekaj, co? Okej, nie jestem pewny, z kim ona się nagle stała najlepszymi przyjaciółmi na zawsze, z dwoma naraz osobami. <laughs> No trudno. <laughs> Dobra, nie wiem. No tak. To lecimy dalej, bo czeka nas wkrótce w sumie praca. Ona musiałaby poćwiczyć trochę charyzmę, żeby po prostu no, dostać się na 10. poziom kariery sportowej, bo w sumie można by było jej to zrobić. No nie jest to w jej ten, ale no skoro już jest, to niech już będzie. Temu co mu brakuje? Jemu techniki brakuje. No to niech się w stanie pouczy techniki. Tak się właśnie przeglądam w tej ich pracy, jak tam się pogodzą w kwestii wychowywania dziecka. Chociaż jak dostaną awansem, to się pewnie pozmienia. Ale z tego, co tu widzę, no to on robi na nockach. W sumie ma sens, bo jest DJ-em. Więc takie no... Tak się zastanawiam jeszcze, to przemyślę, ale chyba po prostu zobaczymy, jakie będzie stan... Nie, bo nie pamiętam, nie znam tej kariery, nie pamiętam, jakie jest kolejne stanowisko. Jeżeli będzie równie takie trochę bez sensu, to po prostu go zwolnimy z tej pracy. I być może on zostanie w domu, będzie się zajmował dzieckiem. Burgerki nam tutaj umarły i gdzie jest nasza pokojówka? <laughs> Czemu nie posprzątała tego? Tak, ty tutaj, a ty tam wszystko dobrze się czujesz? No głoda, trochę jesteś, masz pęcherz i w sumie dobra. Świetnie, no to on już ogarnął. Co ona ma? Wiesz co, to ty to przestań i weź jakiś szybki prysznic przed robotą. Ty możesz później. Możesz później, posprząta sprzątaczka, więc możesz sobie jakiś obiad ugotować. Albo nie możesz. Albo możesz. Co ty umiesz? Zrób makaron z serem. Tia, Jaćka przeprowadziła taćka z tego. Nie, jaka Jaćka. Zuzka przeprowadziła taćka z pracy. W sumie ma sens. I jeśli chce siku, to niech idzie siku. I tutaj mężulek zaraz wyciągnie i być może jej poda obiad, tak?
Więc nie, <laughs> nie ty miałeś jeść. Ty miałaś jeść. Możesz go jakoś zawołać? Dobra, nie będzie. To ty podłożysz. A ty tutaj, bo też na spokojnie sobie zjedz, skorzystasz. I musisz się jeszcze zdrzemnąć przed pracą. Tak, tutaj właśnie Zuzka chyba się tam z nim żegna czy coś. Albo się po prostu z nim przytuliła i dałem taki pomysł. Ona bardzo chce zwierzaka. Ona chce po prostu zwierzaka i chce małego zwierzaka, więc w sumie można jej to załatwić. To są chyba usługi. Tak, ośrodek przygarnij mnie, tak. Bo wiecie co, tak przemyślałem, że tak w sumie no to jest, wiecie. Sprawa wygląda mniej więcej tak, że no jest tutaj młode małżeństwo w dość dużym domu, są dość bogaci, więc tak w sumie stwierdziłem, że posiadanie jakiegoś zwierzaka w sumie by nie zaszkodziło. I będzie to w sumie chyba pierwszy zwierzaczek w tym otoczeniu, więc w sumie spoko. Dobra, tutaj mamy szczeniaki. A tu mamy w sumie duże psy, chociaż ona bardzo chce szczeniaka, więc wiecie co, weźmiemy chłopaka. Po prostu, tak o. Jest to jedyny duży pies, chłopak. Nie znam się w sumie na tych, więc weźmiemy jego. Tak. Świetnie. To przygotujmy się na to. Dobła, więc tak. O, imię. Kurczę, imię. <laughs> Imię. Zgredek. <laughs> Sorki, że tak nazywam, ale w sumie no... Nie miałem pomysłu, a popatrzyłem na półkę i pierwsze co mi się rzuciło to po prostu... No to po prostu był Zgredek, tak, z Harry'ego Pottera, więc stwierdziłem, że w sumie tak, no, będzie tak, będzie Zgredek. <laughs> Tak, i gdzie on jest? Gdzie jest nasz Zgredek? Zgredek jest tutaj. Oki i chodź z nim przywitaj. Podnieś go. Mam nadzieję, że to nie jest zły pomysł. No ale chciałaś, no to masz.
A w ogóle to co mężuś na to? No raczej jest zadowolony, więc to chyba dobrze. Jakie tam masz z nim relacje? No mały, no to nie wiem, dopisz temu przysmak, przytul go, pobaw się z nim, w paluszki. No i tak ten, no zaraz się wykąpisz. Ty, bo ty za niedługo do pracy będziesz szedł. To na którą ty idziesz? Dobra, to jeszcze masz trochę czasu, a jak tam twoje potrzeby? Jeszcze się zdrzemnij, człowieku. Ty się jeszcze zdrzemnij, jeszcze masz czas. A no, ty się zajmij szczeniaczkiem. Okej, więc wyszło w sumie na to, co to jest, co to było. <laughs> Dobra, nie wiem. <laughs> Coś mi się tutaj włączyło, ale nie jestem pewien, co to było. Tutaj nasz Marian został po prostu osobą, która zajmuje się projektorem w kinie chyba, jak dobrze rozumiem, więc no tak właściwie to w sumie można na tym stanowisku na razie pobyć. Dlaczego by nie? On tutaj jeszcze śpi, bo niedługo zaczyna pracę. Tutaj ona <laughs> niedawno wróciła z pracy, więc też trzeba ją doprowadzić do ładu, bo jest kiepściutko, musi się umyć. Tak, przyniosła zwierzaka do domu, bo Zgredek sobie siedział na polu i ja nie przemyślałem o tym, że on nie może jeszcze wejść po schodach, bo jest za mały. <laughs> W ogóle, ile on jeszcze, kiedy on będzie duży? Za 3 dni, no spoko. Ciekaw w sumie, jaki on będzie, jak będzie duży. Kurczę, tak mi dużo brakuje, a niedługo będzie szła do pracy. To tak przetrzymam chwileczkę, tak może, nie wiem, może się jeszcze uda. Tak do wpół do... Kurczę, no nie uda się, ona się spóźni do pracy. Dobra, nie się spóźni, to może chwilę, bo już tak kurczę niewiele brakuje, no. Udało się? Udało się, dobra. Leć, leć do pracy. <laughs> Trochę spóźniona, leć, leć. Nie? Już za późno? Dobra. To jedź samochodem. Szybko. Dobra, jedź do pracy. Super, że jest ta opcja. Tak, bo dzisiaj po pracy nie pierwszy raz, więc zdarzyło się, nie? Ale jest szansa, że dostanie dzisiaj awans w sumie, więc fajnie by było. Tak, tak, dostała awans. I jest super, ponieważ dostała się na szczyt kariery po prostu w ostatniej chwili.
I tak on zaraz idzie do pracy, a to jest ten moment, w którym musimy postarać się o dziecko. Dobra, bo on w sumie za jakieś 7 minut. Dobra, słuchaj stary, masz 7 minut, okej? Dasz radę, ja wiem, że jest ciśnienie, ale dasz radę. Bo tak, no ona tutaj już przymiera, więc oby wyszło. Dobra, udało się, jest melodyka, więc jest ona w ciąży, więc super, świetnie. Tak, ty możesz iść do pracy. Idź do tej pracy, <laughs> człowieku, bo nie możesz chociaż się spóźnić. No tak, w sumie można powiedzieć, że tutaj właśnie tura się skończyła, ale już do rana tutaj dogram. W sensie już do rana dogram sobie prywatnie, tak żeby nie zaczynać kolejnej tury w środku nocy znowu. Ale dlatego się spodziewacie, że tam pomiędzy turami, w sensie zanim wrócimy do Zuzki, ona może chodzić po mieście jakby z brzuszkiem, bo mam tutaj chyba jednodniową ciążę ustawioną. W sensie mam modo na jednodniową ciążę, więc ten. Ja już tu dokończę. Za tydzień w kolejnym odcinku zobaczymy się u Jaćki, więc powinno być w sumie mniej chaotycznie, bo Jaćka... Dobra, nieważne, bo Jaćka jest dość chaotyczna, więc zobaczymy, zaczniemy jakoś ustalić jej życie, bo w sumie u niej z jej życiem jeszcze nic nie robiliśmy, więc za tydzień zobaczymy, co tam u Jaćki będziemy robić. I tak, no dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, widzimy się za tydzień i bye!